Cześć, nazywam się Michał Puławski. Witam Cię serdecznie w podcaście o skardze nadzwyczajnej. Jeśli interesują Cię tematy związane z szeroko pojętym prawem, w szczególności prawem konstytucyjnym, postępowaniem cywilnym czy ochroną praw człowieka, to jesteś we właściwym miejscu. Skarga nadzwyczajna jest nadzwyczajnym środkiem zaskarżenia. Jak sama nazwa wskazuje, nie stanowi ona zwykłego sposobu zaskarżania wyroku sądu, lecz może być wniesiona jedynie w sytuacjach, gdy wydany przez sąd wyrok jest obarczony rażącymi wadami. Przedstawię teraz kilka wstępnych informacji o skardze nadzwyczajnej. Skarga nadzwyczajna została wprowadzona do naszego porządku prawnego na podstawie ustawy z ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku o Sądzie Najwyższym. Ustawa ta została podpisana dwudziestego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku przez prezydenta. Była ona inicjatywą prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Ustawa weszła w życie trzeciego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Od tej daty istnieje możliwość składania skargi nadzwyczajnej. Skargę nadzwyczajną rozpoznaje Sąd Najwyższy w składzie dwóch sędziów i jednego ławnika w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Wskazać należy, że skarga nadzwyczajna jest środkiem ostatecznym. Przysługuje jedynie w sytuacji, gdy wyrok nie może być zaskarżony jakimkolwiek innym środkiem prawnym. Przykładowo skargą kasacyjną. Istotnym jest to, że skargi nadzwyczajnej nie może wnieść każdy. Jedynie kilku podmiotom ustawa przypisała możliwość wniesienia tej skargi. Może ją wnieść prokurator generalny, rzecznik praw obywatelskich oraz w zakresie swojej właściwości prezes Prokuratorii Generalnej Rzeczypospolitej Polskiej, rzecznik praw dziecka, rzecznik praw pacjenta, przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego, rzecznik finansowy, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców oraz prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Oznacza to, że nawet jeżeli Twoją skargę sporządzi i podpisze adwokat czy radca prawny, zostanie ona odrzucona przez Sąd Najwyższy. Co istotne, skarga nadzwyczajna nie przysługuje w sprawach o wykroczenia i wykroczenia skarbowe. Skarga w takich sytuacjach zostanie także odrzucona, gdyż na życzenie ustawodawcy Sąd Najwyższy nie zajmuje się tego typu sprawami ze skargi nadzwyczajnej.
Skarga nadzwyczajna należy do środków zaskarżenia. Służy więc do kontroli orzeczenia sądu przez sąd wyższej instancji. Jej rola i cel są jednak zdecydowanie odmienne niż apelacja od wyroku sądu pierwszej instancji do sądu drugiej instancji. Skarga nadzwyczajna została wprowadzona celem eliminowania z obrotu prawnego orzeczeń sądowych, które obarczone zostały kwalifikowanymi wadami. Musi zostać spełnione szereg wymogów, aby została uwzględniona skarga nadzwyczajna. Do pierwszego z tych wymogów należy wystąpienie co najmniej jednej z wad w orzeczeniu wydanym przez sąd. Do tych rażących wad ustawa kwalifikuje naruszenie zasad lub wolności i prawa człowieka i obywatela określone w Konstytucji. W naszej Konstytucji jest szereg instytucji, które kwalifikowane są jako zasady. Przykładowo, jeżeli wyrok sądu został wydany z naruszeniem zasady wolności, zasady równości, czy zasady działania na podstawie i w granicach prawa, czy też zasady ochrony własności, to można rozważać konieczność wniesienia skargi nadzwyczajnej. Wolności i prawa natomiast to konstytucyjne gwarancje służące człowiekowi. Przykładowo wolność zgromadzeń, wolność słowa, prawo do ochrony prawnej życia prywatnego, rodzinnego, czci i dobrego imienia oraz do decydowania o swoim życiu osobistym, czy prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Jeżeli jednak wyrok sądu nie narusza żadnej z zasad wolności lub praw określonych w Konstytucji, to nie znaczy to, że wyrok ten jest prawidłowy i nie może zostać zaskarżony skargą nadzwyczajną. Ponieważ skarga nadzwyczajna przysługuje także w sytuacji, gdy wyrok w sposób rażący narusza prawo przez błędną jego wykładnię lub niewłaściwe zastosowanie. Istotnym jest, że ustawa nie bez powodu używa zwrotu rażące naruszenie prawa. Jak już wspomniałem, skarga nadzwyczajna nie należy do zwykłych środków zaskarżenia, tylko do tych szczególnie wyjątkowych. Dlatego też skarga nadzwyczajna nie zostanie uwzględniona, jeżeli naruszenie prawa przez sąd nie jest rażące. Wydawać by się mogło, że każde naruszenie prawa jest rażące. Jednakże, jak już wspomniałem, istnieje zasadnicza różnica między skargą nadzwyczajną a apelacją. Apelacja to środek służący zaskarżeniu wyroku w tak zwanym zwyczajnym trybie. Oznacza to, że nawet zwykłe, nierażące naruszenie prawa może prowadzić do zmiany lub uchylenia wyroku. W przypadku skargi nadzwyczajnej przeszkodą ku temu jest tak zwana pewność prawa oraz trwałość prawomocnych orzeczeń sądowych.
Niezwykle ważnym elementem państwa prawnego jest stabilność orzeczeń sądowych, która jest jednym z elementów składających się na prawo do sądu. Przejawia się ona w prawomocności, która stanowi gwarancję bezpieczeństwa obrotu prawnego oraz pewności prawa. Stabilność orzeczeń sądowych to niezmienność sytuacji prawnej obywateli ukształtowanej prawomocnym rozstrzygnięciem sądowym. Jednym z podstawowych elementów prawa do sądu, a w związku z tym demokratycznego państwa prawnego. Gdyby orzeczenia sądu nie uzyskiwały waloru prawomocności, to znaczy gdyby były pozbawione ostateczności oraz wiążącego charakteru, albo gdyby prawomocność można by było zlikwidować za pomocą powszechnie dostępnych środków prawnych, prawo do sądu, które przecież jest jednym z fundamentalnych i podstawowych praw człowieka, byłoby pozbawione jakiegokolwiek znaczenia. Wyobraź sobie sytuację, że wynajmujesz komuś mieszkanie. Ta osoba po jakimś czasie przestaje tobie płacić czynsz. Chcesz więc dokonać eksmisji tego nieuczciwego najemcy. Wytaczasz powództwo i wygrywasz proces. Sąd wyrokiem nakazuje takiej osobie opuścić twój lokal, nie przyznając temu najemcy prawa do najmu socjalnego lokalu. Pozwany najemca, załóżmy, że nie składa apelacji od tego wyroku. Oznacza to, że wyrok sądu pierwszej instancji staje się prawomocny. Wyobraź sobie, że ta prawomocność może być zlikwidowana przez zwykłe pismo takiego nieuczciwego pozwanego najemcy wysłane do sądu. Przykładowo, pozwany najemca w takim piśmie podnosi okoliczności, że według niego wyrok jest niesprawiedliwy. Chciałbyś, aby ten prawomocny wyrok był pozbawiony waloru prawomocności na podstawie takiego właśnie zwyczajnego pisma? Właśnie dlatego prawomocne wyroki są badane z dużo większymi wymogami niż wyroki nieprawomocne. Gdyby w sprawie ten nieuczciwy najemca wniósłby apelację, to sąd drugiej instancji być może zająłby się tymi zarzutami podniesionymi przez tego nieuczciwego najemcę. W przypadku, gdy wyrok już jest prawomocny, takie zwyczajne pismo nie wystarcza. To, o czym wyżej mówiłem, to właśnie ochrona pewności prawa i obrotu prawnego ukształtowanej przez prawomocne rozstrzygnięcie sądu. Nie oznacza to jednak, że każdy prawomocny wyrok sądu jest sprawiedliwy. Są bowiem prawomocne wyroki sądów rażąco niesprawiedliwe. Dla usuwania takich właśnie wyroków z obrotu prawnego ustawodawca przewidział nadzwyczajne środki zaskarżenia. Jednym z takich środków jest właśnie skarga nadzwyczajna. Z uwagi właśnie na tę kolizję wartości między pewnością prawa w rozstrzygnięciach sądu a sprawiedliwością społeczną w tychże rozstrzygnięciach, tylko rażące naruszenie prawa może uzasadniać uwzględnienie skargi nadzwyczajnej. W ten właśnie sposób ustawodawca, formułując przepisy o skardze nadzwyczajnej, przewidział złoty środek pomiędzy kolizją tych wartości. Skarga nadzwyczajna może zostać wniesiona tylko w sytuacji, także w sytuacji, gdy zachodzi sprzeczność istotnych ustaleń sądu z treścią zebranego w sprawie materiału dowodowego. Są to wypadki, w których sąd ustalił fakty w sposób zupełnie odmienny niż wskazują na to dowody przeprowadzone w toku postępowania. Pamiętaj o szczególnym charakterze skargi nadzwyczajnej i miej na względzie, że ustawa posługuje się terminem oczywista sprzeczność. Oznacza to, że musi istnieć sprzeczność, a nie jedynie ustalenie jakiegoś faktu wbrew oczekiwaniom jednej ze stron postępowania, czy też sytuacja, gdy sąd obdarzył mocą dowodową jeden dowód, resztę dowodów uznając za niewiarygodną i z uzasadnienia sądu wynika, że rozumowanie to było prawidłowe. Ponadto sprzeczność tych ustaleń musi być oczywista, czyli widoczna na pierwszy rzut oka, bez jakiejś dalszej pogłębionej analizy. Wszystkie z tych trzech przesłanek wskazują na szczególny charakter skargi nadzwyczajnej. I chociaż wydawać by się mogło, że jest to szeroki katalog, należy mieć na względzie, że jeżeli wyrok jest obarczony co najmniej jedną z trzech wymienionych wyżej przesłanek, to jest to niewystarczające dla uwzględnienia skargi nadzwyczajnej. Ustawa przewiduje bowiem jeszcze jedną, kolejną przesłankę, niezależną od wszystkich wymienionych wcześniej. Usunięcie zaskarżonego wyroku musi być konieczne dla zapewnienia zgodności z zasadą demokratycznego państwa prawnego urzeczywistniającego zasady sprawiedliwości społecznej. Jest to tak zwana przesłanka ogólna, której zaistnienie sąd analizuje dopiero w sytuacji, gdy uzna, że wyrok jest obarczony co najmniej jedną z trzech wad, o których mówiłem wcześniej. Oznacza to, że jeżeli sąd dojdzie do przekonania, że wyrok rażąco narusza prawo, przykładowo, czy też narusza zasadę, wolność lub prawo człowieka i obywatela określone w Konstytucji, to dodatkowo należy jeszcze zbadać, czy mimo tego rażącego naruszenia prawa, czy też zasady wolności lub prawa określonej w Konstytucji, na, należy usunąć takie orzeczenie z obrotu prawnego, czy też z uwagi na jakąś wartość należy utrzymać to orzeczenie w obrocie. Jest to konsekwencja tego, o czym mówiłem wcześniej, to znaczy bardzo szczególnego charakteru skargi nadzwyczajnej.
Skarga nadzwyczajna przysługuje tylko celem usuwania tych rażąco niesprawiedliwych wyroków, ponieważ pewność prawa i obrotu prawnego przemawia za tym, by nie usuwać wyroków, nawet wadliwych, jeżeli byłoby to sprzeczne z zasadą demokratycznego państwa prawnego urzeczywistniającego zasadę sprawiedliwości społecznej. Skarga nadzwyczajna jest środkiem ostatecznym. Sąd Najwyższy wielokrotnie wskazywał, że wszystkie ograniczenia wskazane w ustawie są bezpośrednio związane z takim określeniem charakteru skargi nadzwyczajnej, że jej funkcjonowanie w systemie prawnym wprowadza istotne odstępstwo od konstytucyjnej zasady stabilności stosunków prawnych ukształtowanych prawomocnymi orzeczeniami sądowymi. Dlatego instytucja ta powinna być wykorzystywana z daleko posuniętą ostrożnością i nie powinna być postrzegana jako kolejny nadzwyczajny środek zaskarżenia służący kontroli i ewentualnej korekcie wszelkich wadliwych orzeczeń. Także Trybunał Konstytucyjny wielokrotnie wskazywał, że istnieje w naszym porządku prawnym potrzeba uzupełnienia luki między skargą konstytucyjną a skargą kasacyjną. Właśnie w celu uzupełnienia tej luki ustawodawca wprowadził do naszego porządku prawnego skargę nadzwyczajną. Przedstawiłem podstawowe informacje o skardze nadzwyczajnej. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tej instytucji, odsyłam do różnych publikacji z tej tematyki. Jest wiele ciekawych artykułów o skardze nadzwyczajnej. Można też wiele się o niej dowiedzieć z różnych stron internetowych. Przykładowo odsyłam do strony Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, strony Rzecznika Praw Obywatelskich, czy też strony Sądu Najwyższego. Jeżeli uważasz, że w Twojej sprawie został wydany wyrok na tyle niesprawiedliwy, że kwalifikowałby się do wniesienia skargi nadzwyczajnej, napisz w tej sprawie wniosek do Rzecznika Praw Obywatelskich albo do Prokuratora Generalnego. Ważne jest, by w tej sprawie nie pisać do obu tych podmiotów jednocześnie, gdyż zgodnie z regulaminem prokuratorskim prokurator generalny nie zajmuje się wnioskiem dotyczącym wniesienia skargi nadzwyczajnej w sytuacji, gdy wniosek taki w tej samej sprawie został już złożony do Rzecznika Praw Obywatelskich. W takim wniosku podaj najważniejsze informacje, sygnaturę akt sprawy, w jakiej zapadł Twój wyrok oraz opisz, jak przebiegało postępowanie w sprawie, wskazując też, jakich uchybień Twoim zdaniem dopuścił się sąd.
Warto też skonsultować się w tej sprawie z adwokatem lub radcą prawnym, którzy pomogą Tobie pomóc w sformułowaniu takiego wniosku lub nawet pomogą Ci w inny sposób, jeżeli uznają, że istnieje inna możliwość pomocy niż wniesienie skargi nadzwyczajnej. Bo jak wcześniej wskazałem, skarga nadzwyczajna jest środkiem szczególnym oraz ostatecznym. Dziękuję za uwagę.